Dzień dobry moi kochani, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie zodiakalne wagi oraz wszystkie osoby zainteresowane też z jakiegoś powodu przekazem dla zodiakalnej wagi na październik 2019 roku. Oczywiście, tak jak w tytule filmu, będzie to wizja senna w połączeniu oczywiście z komentarzem kart. Zobaczymy, czy ten komentarz będzie adekwatny do tej wizji sennej. Na pewno poszukamy jakichś wspólnych płaszczyzn, żeby to czytanie po prostu było spójne, żeby ten przekaz był spójny. Drogie wagi, jeżeli słuchaliście poprzednich filmów, tych czytań październikowych dla znaków zodiaku, no to wiecie mniej więcej, jak to się odbywa. Dwie wizje senne uważam za pełny przekaz senny, czyli jeżeli dla jakiegoś tam znaku mam za mało danych, za mało informacji, czyli po prostu za mało mi się śni albo za mało zapamiętałam, to są zbyt takie, powiedziałabym, enigmatyczne rzeczy z tych snów, no to po prostu poświęcam na to więcej niż jedną noc. U Was obyło się podczas jednej nocy. No i myślę, że są to dosyć klarowne wizje, ale powiedziałabym, że w obliczu tych wszystkich wizji sennych, które do tej pory przez praktycznie cały wrzesień miałam, a propos różnych znaków zodiaku, także a propos bliźniaczych płomieni, to ten wasz sen wydaje mi się najpiękniejszy. Naprawdę pod względem estetyki, pod względem przekazu, no cudowna wizja, coś pięknego. Zresztą za chwilę Wam przedstawię i myślę, że sami będziecie mogli to ocenić, ale myślę, że no jeszcze nie zrobiłam, co prawda jeszcze nie zrobiłam filmów dla czterech znaków zodiaku, bo zostały mi lwy, zostały mi strzelce i zostały mi byki i panny. Z tym, że dla lwów i strzelców mam już wizje senne spisane. Dla byków i panien jeszcze nie wiem, co tam się pokaże we śnie. Więc póki co, na razie tak mogę powiedzieć póki co, bo nie wiem, co jeszcze będzie, to ta wasza wizja senna no, bije wszystkie dotychczasowe na głowę. Oczywiście nie jest to żaden tutaj konkurs, <laughs> jakaś rywalizacja i tak dalej, tym bardziej, że no wy nic tutaj nie możecie na to poradzić, co mi się śni a propos waszego znaku, czy żaden inny znak zodiaku też nie ma tutaj na to wpływu, co mnie się śni a propos ich znaku zodiaku, więc to tak tylko mówię oczywiście w przenośni. Ale rzeczywiście ta wasza wizja, no ta wizja dla was, po prostu przepiękna, przepiękna. Długo byłam jeszcze pod wrażeniem tego snu, kiedy się obudziłam. Pierwszy blok tematyczny, pierwsza część tego snu to jest, kochani, taki jakiś zielony wąwóz, jeśli można to tak nazwać. No była jakaś tam taka niecka i gromada ludzi. Wśród tych ludzi ja. Nie wiem, czy to była po prostu jakaś wycieczka, czy to byli ludzie, którzy gdzieś się przemieszczali, powiedzmy z punktu A do punktu B. No w każdym razie byliśmy w ruchu, gdzieś tam sobie szliśmy, tak? I nad nami, bo ogólnie było wszędzie zielono, jakieś tam egzotyczne drzewka, jakieś paprocie, jakieś takie, wiecie, ładne rośliny, ładne otoczenie. Takie, nie wiem, przypominające jakąś puszczę amazońską czy coś w ten deseń. Chociaż nie wiem, czy tam rosną paprocie, kompletnie się nie znam na tym. No ale czasami sny też są takie zupełnie odjechane, więc to nie musi być absolutnie racjonalne, bo tam mogły sobie rosnąć nawet, nie wiem, fioletowe muchomory, prawda? Czyli to w ogóle tutaj nie ma znaczenia, ale sceneria bardzo przyjemna dla oka na pewno. I szliśmy sobie właśnie takim wąwozem, taką niecką, gdzieś byliśmy w dole, nad nami górował taki wielki wulkan, ale ten wulkan to też nie były takie nagie skały, tylko on też był pokryty zielenią. To jest tak jakby taka hala, która się ciągnęła aż do krateru. No pięknie to wyglądało. Ogólnie sceneria jak z jakiejś baśni, jak z jakiejś po prostu takiej dzikiej przestrzeni, gdzie fauna i flora królują. Co prawda akurat żadnych zwierząt tam nie widziałam w tym śnie, no ale rzeczywiście sceneria bardzo, bardzo piękna, bardzo kusząca dla oka, bardzo taka przyjemna, dużo zieleni, dużo natury, także no czułam się tam dobrze, czułam się tam komfortowo. Tam nie było w tym śnie jakichś w ogóle negatywnych odczuć, jakiegoś strachu, jakiegoś takiego, nie wiem, no czegokolwiek, co byłoby negatywnym jakimś wrażeniem, negatywną emocją. Raczej spokój, ciekawość, co tam gdzieś tam na nas czeka w tych ostępach, takie też zachwycanie się po prostu tą przyrodą, która wokół nas się znajdowała, tą malowniczością krajobrazu, że tak powiem. No i nawet jak coś się zaczęło dziać, czyli ten wulkan tak niebezpiecznie zaczął huczeć, <laughs> jakąś taką parę z siebie puszczać, że tak powiem, no trudno mi to opisać słowami, bo to było takie wręcz mistyczne zjawisko. Ale dalej nie było we mnie przestrachu i ci ludzie wszyscy, którzy gdzieś tam byli wokół mnie, ja nie pamiętam ich twarzy, bo to są tacy po prostu gdzieś tam jakiś tłum, prawda? Widocznie ci ludzie nie byli istotni w tym śnie, skoro nie zapamiętałam jakichś szczegółów z nimi związanych. Po prostu jacyś tam ludzie robiący za tło, tak bym to nazwała. I coś się zaczęło robić ewidentnie z tym wulkanem, czyli gdzieś tam on się przygotowywał do erupcji, tak sobie od razu pomyślałam. I rzeczywiście, no w snach to jest tak, że jak o czymś pomyślimy, to za chwileczkę to się dzieje, prawda? Czyli jeżeli się czegoś na przykład boimy, no to te nasze strachy za chwileczkę się nam materializują przed oczami.
Jeżeli coś sobie wyobrazimy, to za chwilę to też się zaczyna dziać. W śnie mamy taką bardzo szybką skutkowość, czyli o czymś pomyślimy, nie minie sekunda i już to się dzieje właśnie w tej naszej rzeczywistości sennej. I rzeczywiście pomyślałam sobie, że ten wulkan zaraz wybuchnie i faktycznie zaczęła najpierw z niego iść para. On się tak zatrząsł troszeczkę w posadach, no i zaczęły z niego takie malutkie ogniki wylatywać, takie iskierki. I co ciekawe, no myśmy dalej tam stali, byliśmy po prostu urzeczeni, wpatrzeni w ten obraz, po prostu jak ciele wmalowane w rota, że tak powiem. Nikt się stamtąd nawet nie poruszył, nikt się nie przestraszył, nikt nie zaczął uciekać w desperacji. No, <laughs> jak chcąc, nie chcąc, no jakby na to nie patrzeć, to była erupcja wulkanu, więc normalną reakcją człowieka w takiej sytuacji byłaby ucieczka, ale wszyscy stali, wszyscy obserwowali, no i wszyscy byli zachwyceni tym widokiem. I co się okazało? Te ogniki, które wylatywały z tego wulkanu, one nie spadały na ziemię, to znaczy nie szły na dół, nie spływały taką lawą z tego krateru na dół, tylko one wystrzeliwały tak wysoko w niebo. I za chwileczkę na niebie po prostu zrobiło się grafitowo i te ogniki po prostu przylepiały się, jak gdyby, to tak jakby niebo było taką po prostu zamkniętą kopułą. I te ogniki tam po prostu leciały i zaczynały się przyklejać do tej kopuły, tworząc po prostu miliony gwiazd. Za chwileczkę po prostu to niebo od tych ogników się zaroiło, nagle po prostu pokazały się miliony gwiazd. No po prostu przepiękny, przepiękny widok. I wtedy właśnie się obudziłam. <laughs> Czyli jak zwykle w najlepszym momencie, można powiedzieć. Ale myślę, że esencję tego snu wyciągnęłam, bo mnie się to od razu skojarzyło z buławami. Wiecie co, no ogień, no to buławy, prawda? Tarotowe buławy. I skojarzyło mi się to z jakimś ogromnym potencjałem, z jakąś energią twórczą, z jakimś na przykład natchnieniem. Czyli wyobrażam sobie to, że niektóre wagi w październiku mogą na przykład mieć jakieś odkrywcze idee, mogą zostać natchnione w pewnych obszarach swojego życia. Może to być praca zawodowa, mogą się w Was obudzić jakieś nowe talenty, mogą się obudzić jakieś nowe pasje, jakieś formy ekspresji będziecie chcieli zastosować. No to są wszelkie formy takiego właśnie natchnienia. No jeżeli byśmy mieli to odnieść do relacji, no to to jest ogień pomiędzy ludźmi, czyli kochani, no nie wiem, ktoś tu może mieć jakiś gorący romans, jakieś spontaniczne akcje, jakieś takie ekscytujące przeżycia w związkach, w relacjach, to już w zależności od tego, czy jesteście osobami samotnymi, czy macie partnera, partnerkę, ale tak bym to widziała, czyli budzi się tutaj no ten wulkan do życia, budzi się też w Was jakiś taki wewnętrzny potencjał, wewnętrzny ogień. Ja odczytałam ten sen bardzo pozytywnie, bo też z racji tego, że te ogniki nie spadały na dół, tylko leciały do nieba i tworzyły później gwiazdy, to też z kolei skojarzyło mi się to z kartą tarotowej gwiazdy, czyli innymi słowy ze spełnianiem marzeń.
z jakimś rodzajem spełnienia, czyli powiedzmy ten potencjał, który się w Was zbudzi w październiku, no być może on już gdzieś tam się budzi, być może już za chwilę właśnie nastąpi ta erupcja, ten wytrysk tak zwany i po prostu dzięki temu Wy będziecie mogli na przykład tutaj zrealizować jakieś swoje marzenia, sięgnąć właśnie tych przysłowiowych gwiazd. Także ja tu widzę w tym ogromny potencjał, widzę po prostu dużą rzecz. Widzę też nadarzające się okazje w Waszym życiu. Myślę, że te okazje mogą właśnie przyjść do Was jak grom z jasnego nieba w październiku, więc no warto się otworzyć na takie rzeczy, bo myślę, że się będzie tutaj dużo działo u zodiakalnej wagi. Przynajmniej u niektórych z Was, bo wiadomo, że przekaz ma charakter ogólny oczywiście. Tego myślę, że tłumaczyć nie trzeba. No i teraz jeszcze druga część tego snu. Tu z kolei ja sobie siedziałam tak jakby u siebie w domu. No ja zwykle zaczynam dzień od takiego porannego mojego rytuału, czyli od wypicia kawy. Kawa to jest podstawa, ja tam mogę, wiecie, śniadania nie jeść. Mogę na przykład zjeść dopiero obiad, jakiś tam posiłek, że tak powiem, coś, nie wiem, w formie lunchu, coś w południe, ale kawa to jest podstawa. Po prostu kawa, no przyznaję się bez bicia, to jest mój jedyny nałóg i w ten sposób zaczynam dzień. I to właśnie był taki jakby w tym śnie początek mojego dnia, czyli sytuacja, że ja się budzę, chociaż jeszcze teoretycznie spałam, wstaję z łóżka, idę sobie do kuchni zaparzyć sobie kawę, sobie robię kawę w swoim ulubionym kubku, siadam sobie za stolikiem, nie wiem, na przykład wtedy sprawdzam maile czy inne rzeczy, bo czasem jest też tak, że najpierw się budzę, medytuję sobie i dopiero potem piję tą kawę, ale to różnie bywa. To w zależności od tego, czy jest początek tygodnia, czy jest koniec tygodnia, czy budzę się, czy jestem w stanie się obudzić bez kawy, czy tej kawy potrzebuję, bo no jak wiecie, ja też pracuję przeważnie po nocach. Nocna pora to jest też taki okres mojej aktywności, więc żeby się rano obudzić, zwłaszcza jeśli wcześnie trzeba wstać, no to ta kawa jest nieodzowna. No i siedzę sobie przy tym moim stoliczku, piję sobie kawę i tam nagle drzwi się otwierają, wchodzi taka, wiecie, taka cyganicha, taka cyganka, nie? Taka gdzieś tam, wiecie, którą można spotkać na przykład na rynkach większych miast, to ja pani powróżę z ręki, takie tam, wiecie, jak to cyganki, prawda? Takie cyganki, które gdzieś tam stoją i wróżą za 5 złotych czy coś takiego, nie? No i ona siada przy tym moim stoliczku i ja patrzę, nagle już tą kawę mam niby wypitą, bo już same fusy zostały mi w tym kubku i ona tak bierze ten mój kubek, pomimo moich protestów, bo jestem zaskoczona <laughs> sytuacją, więc jakieś tam opory z mojej strony były. Bierze ten mój kubek, no i mówi, że powróży mi z fusów. Więc ja tam oczywiście odmawiam, że tam nie, że nie trzeba, bo po co, że nie, w ogóle nie potrzeba i takie tam.
Ale no ona powiedziała, że jednak mi powróży. No i zanim ja zdążyłam zareagować, to już ten mój kubek miała w ręce, no i już zaczyna tam patrzeć, zaglądać do tych fusów i ja patrzę i zanim ona w ogóle cokolwiek zdążyła powiedzieć, to te fusy jakby same wypływają z tego kubka. One tak wzlatują w powietrze i w powietrzu te fusy z tej kawy zaczęły tworzyć kształt motyli i zaczęły po prostu odlatywać, gdzieś tam ulatywać w powietrze, jak takie malutkie kawowe motylki. No wiem, że to brzmi śmiesznie, no ale <laughs> takie człowiek ma sny, wiecie, czasami są te sny tak odjechane, tak abstrakcyjne, że no też pewnie tak macie. Mnie się kiedyś wydawało, że takie dziwne, takie, że tak powiem, porypane sny to tylko ja mogę mieć, ale wiem, że po prostu takie sny się zdarzają raz na jakiś czas, więc te kawowe motylki zaczęły się tam gdzieś unosić po całej kuchni i okno było uchylone i one zaczęły wylatywać powoli przez okno i te motyle się nie kończyły, po prostu ona trzymała ten kubek w rękach, tak samo zdziwiona praktycznie nad tym wszystkim jak ja, a te motyle po prostu wyfruwały z tego kubka i wylatywały przez okno i to był taki nieskończony rój motyli. No i to był tak w zasadzie koniec tego snu. Za chwileczkę się już obudziłam. I oczywiście, kochani, no pierwsze, co mi się skojarzyło, no motyl to oczywiście jest transformacja. Czyli tutaj nie ulega dla mnie wątpliwości, że są wśród Was wagi, które no, znajdują się obecnie w progresie tak zwanym, czyli przechodzą proces transformacji. Ten proces transformacji zapewne zaczął się już dawno, dawno temu. On się mógł zacząć na przykład wiele miesięcy temu, czy nawet wiele lat temu. Wy nawet mogliście nie zauważyć początku tego procesu, ale myślę, że na tą chwilę już każdy z Was jest świadomy, że te zmiany w nim zachodzą, że ten proces się dzieje. I już niedługo jakby też on będzie zmierzał ku końcowi, bo za chwileczkę już przeobrazicie się w tego motyla i gdzieś tam wyfruniecie w szeroki świat, czyli za chwilę ta zmiana będzie dokonana. No za chwilę, to tak mówię oczywiście umownie, bo to może być za kilka tygodni, to może być równie dobrze jeszcze kilka miesięcy. Także to wcale nie znaczy, że to już będzie, ale myślę, że październik będzie tutaj ważnym miesiącem właśnie pod kątem tej transformacji, czyli może się udać wiele rzeczy dokonać, które otworzą Was na nowe płaszczyzny w Waszym życiu, czyli takie, które będą funkcjonowały już po transformacji, bo tutaj też jest taka, myślę, totalna zmiana życia, być może swoich dotychczasowych nawyków, być może zmiana otoczenia, być może zmiany personalne, być może zmiany zawodowe, być może zmiany związkowe, no wszelkiego rodzaju zmiany. Zmieniacie się Wy, więc automatycznie zmienia się Wasza rzeczywistość, czyli wszystko to, co jest dookoła Was. I to, co już nie pasuje do Waszego nowego oblicza, no to po prostu będzie powoli odchodziło w cień i w to miejsce po prostu przyjdzie coś zupełnie nowego, więc tak naprawdę to mogą być zmiany na bardzo wielu szczeblach Waszego życia, na bardzo wielu płaszczyznach. Ale myślę, że ta zmiana już po prostu tutaj się dokonuje.
No i właśnie tak wyglądały te moje wizje dla Was, drogie wagi, więc no uznaję je za jedne z najpiękniejszych. Może nie są to sny, które w ogóle mogę uznać za najpiękniejsze w moim życiu, bo zdarzały mi się naprawdę wspaniałe, bajkowe sny, ale myślę, że te sny naprawdę zasługują na miano pięknych snów, na miano snów no niezwykłych, to na pewno. Rzeczywiście tutaj jest gruba rzecz, że tak powiem, poważna sprawa się zaczyna dziać i to nie jest coś, co można przeoczyć. Tu jest naprawdę olbrzymia transformacja, olbrzymia metamorfoza. Po prostu rodzicie się wy jako zupełnie nowe osoby, jako po prostu ludzie, którzy no już niewiele mają wspólnego ze sobą sprzed na przykład jeszcze kilku miesięcy czy kilku lat. Że nagle zaczynacie odkrywać, jacy jesteście teraz, o wiele dojrzalsi, o wiele bardziej świadomi, jak bardzo się zmieniliście. Może tego nie dostrzegaliście wcześniej, ale teraz z perspektywy czasu będzie to po prostu lepiej widać. No i zobaczmy sobie, co tutaj karty na ten temat twierdzą, bo w sumie to jest też bardzo istotne, jak ten komentarz będzie się miał do tego. Oko, kurczę, no widzicie. Było też w filmie, nie wiem, czy to było dla skorpionów, no dla jakiegoś tam znaku, który robiłam wcześniej. Mówiłam, że nie stosuję kart odwróconych, bo nie stosuję zasadniczo. Ale też mi wyskoczyły aż dwie karty tutaj w pozycji odwróconej, co było wręcz niemożliwe, a jednak się stało, więc nie ma rzeczy niemożliwych. I tutaj u Was znowu mi wyskoczył ten As Pentakli odwrócony, chociaż sprawdzałam dokładnie talię i wszystkie karty miałam w pozycji prostej, więc no jakieś czary mary tu się podziały, ale skoro tak wypadło, to tak zostawiam to, no bo tak musiało być po prostu widocznie. I co tutaj mamy, kochani? Przede wszystkim mówiłam o tym ogniu, o tym budzącym się potencjale. Mamy tutaj kartę kochanków, więc może chodzić o relacje, czyli niektórzy z Was być może faktycznie wdadzą się w jakiś gorący romans, no po prostu namiętność Wami zawładnie i tutaj rozum jakby odejdzie w cień, niewiele będziecie w stanie tutaj powiedzieć na ten temat, tylko po prostu no, pójdziecie za impulsem, być może rzucicie się w jakąś relację, no nie wiem, czy to jest po prostu jakiś tam romans, czy to jest po prostu sytuacja taka, że jakiś stały partner czy partnerka jest, no ale zdarzy się komuś tutaj gdzieś no, znaleźć sobie jakiegoś dodatkowego partnera, do kogoś Was przyciągnie bardzo mocne pożądanie i nie będziecie się w stanie temu oprzeć. Absolutnie tutaj nie mam zamiaru nikogo oceniać z tego powodu, bo jesteśmy ludźmi i każdy z nas jest wolny, ma prawo do autonomicznych decyzji. Skoro coś wybieramy, to znaczy, że jest to dla nas dobra decyzja. I może tak być, że właśnie ta namiętność Wami zawładnie, ale ponieważ ten As Pentakli jest odwrócony, to po pierwsze tak, gdybyście tutaj podjęli na przykład jakąś spontaniczną decyzję, a zróbmy sobie potomka, zróbmy sobie wnuka, taki film był, <laughs> taka komedia, ale zróbmy sobie dziecko na przykład, no to może być ciężko, bo tu jest ten as pentakli odwrócony, więc tu może być po prostu, że coś takiego, że no z tych planów nic nie wyjdzie, że się nie uda zrobić tego dziecka faktycznie, że to tak nie da się tak po prostu, że a teraz podejmujemy decyzję, że będziemy mieli dziecko, pyk i już jest. No niestety, to trochę więcej czasu być może będzie wymagało. Ale to też może znaczyć, że jeżeli na przykład wdajemy się w jakiś romans, to nie będzie nic zobowiązującego, bo as pentakli mówi o budowaniu czegoś stałego, trwałego, o poważnych planach, poważnych zamiarach. A tu jest powiedzmy, no może jakiś na przykład tylko seks taki przygodny, ale nie widać tutaj nic stałego w tym. Więc jeżeli Wam przygodny seks odpowiada i drugiej stronie odpowiada, to okej. Natomiast jeżeli Wy szukacie stałego związku, no to musicie mieć świadomość, że z tej mąki chleba może nie być. Także to już jakby robicie no, na własną odpowiedzialność. To też może być tak, że Wy nawiązujecie jakąś współpracę, nie wiem, biznesową, może spółkę jakąś też pod wpływem jakiegoś nagłego impulsu, ale może być tak, że to jest taki chwilowy ogień, bo zapalicie się do jakiegoś pomysłu, ale nie będzie to miało perspektyw na przyszłość, więc też to miejcie na uwadze. Więc tutaj jakby ten ogień, który w Was zapłonie, ta erupcja wulkanu, to jest jak najbardziej coś pożądanego, bo tu mogą przychodzić piękne idee, piękne pomysły. Tylko żeby nie było tak, kochani, bo myślę, że to też trzeba w kategoriach ostrzeżenia powiedzieć, że no ten wulkan wybuchnie, ale to będą takie chwilowe fajerwerki, a potem te gwiazdy po prostu zgasną, bo nie będziecie w stanie tego pociągnąć dalej, bo pojedziecie jakby na fali takiego przypływu, ale później zabraknie gdzieś pary, żeby to pociągnąć, żeby zrobić z tego projekt długofalowy. Może Wam zabraknie cierpliwości, może to będzie taki chwilowy, słomiany zapał, więc warto tutaj, kochani, no zrobić tak, żeby ten as pentakli mógł być w tej pozycji. To wtedy rzeczywiście coś może z tego być. Więc warto po prostu ten projekt, czy pomysł, czy cokolwiek to będzie, czy pasję pociągnąć dalej. Nie rezygnować tak łatwo, kiedy przeminie jakby ta pierwsza iskra, kiedy ta pierwsza iskra się wypali, no spróbować podsycić ten ogień, żeby on jednak palił się dłużej. Żeby po prostu to nie było taki, że tak powiem, jednorazowa erupcja i na tym koniec, czyli trochę ten wulkan postraszy, postraszy, ale nic z tego nie będzie. I tu mamy jeszcze kartę Zatopiona kolebka mówi o tym, aby dać się porwać nurtowi. Dać się porwać przez nurt wydaje się nierealne, lecz w rzeczywistości to jest dokładnie to, czego teraz potrzebujesz. Wcale nie jest konieczne, by działać lub robić coś szczególnego. Ta karta symbolizuje powolność. Nie pozostaje ci nic innego, jak ją zaakceptować i dopuścić, by proces leczenia nabrał swego biegu. Ponieważ twój instynkt podpowie ci, kiedy będzie pora działania, w międzyczasie możesz się odprężyć i zwrócić do twojego wewnętrznego światła prowadzącego, aby otrzymać dalsze wskazówki. No właśnie, kochani, ja myślę, że ta karta mówi o procesie transformacji, który właśnie w Was się dokonuje, czyli o tej drugiej części snu. I mówi o tym, żeby niczego nie przyspieszać na siłę, czyli jak przyjdzie ten ogień, to postarajcie się tego ognia po prostu nie wykorzystać od razu całego, tylko zachować troszeczkę tego ognia, żarzącego się ognia, no tak w dłuższej perspektywie czasowej, żeby właśnie wyszło z tego coś solidnego, coś trwałego, żeby to nie były właśnie takie chwilowe fajerwerki. I być może też zdajecie sobie już sprawę z tego, że właśnie jesteście w takim procesie transformacyjnym i tutaj przyjdzie ten ogień i będziecie chcieli ten proces transformacji przyspieszyć. I ta karta mówi Wam o tym, że tu nie da się jakby przyspieszyć czegoś sztucznie, to musi wszystko naturalnie sobie przebiec, naturalnie, że tak powiem, zatoczyć się cały krąg, musi tutaj naturalnie ten cykl się dopełnić i nie jesteśmy w stanie tego przyspieszyć przez żadne takie jakieś ponaglanie, przez przyspieszanie takie sztuczne sytuacji, przez pośpiech. Wręcz nie jest to wskazane. Trzeba się poddać tym zmianom, trzeba po prostu powoli, stopniowo, etapami przez to przejść, więc nie przyspieszamy na siłę, ale wykorzystujemy swój wewnętrzny ogień, swój wewnętrzny potencjał do długofalowej realizacji marzeń. Czyli nie robimy czegoś takiego, że forsujemy się jak gdyby od razu, wszystkie siły rzucamy na dany moment, a potem nam zabraknie sił na kolejne dni, kolejne tygodnie, kolejne miesiące. Bardziej chodzi tutaj o takie rozłożenie sił, rozłożenie tego potencjału, bo jak ten ogień będzie zbyt wielki, no to po prostu spłoniemy w nim. To będzie taki chwilowy pożar, ale później nic z tego nie zostanie. Natomiast jeżeli ten ogień będzie sukcesywnie podniecany, będziemy tutaj sukcesywnie dokładać do tego piecyka, no to wtedy mamy szansę zrobić faktycznie tak i będzie ten as pentakli w pozycji prostej. No i wtedy rzeczywiście być może dla niektórych będzie tutaj możliwość spełnienia jakichś swoich marzeń, czyli ten ogień rzeczywiście przerodzi się po prostu w gwiazdy. No to tutaj już też zależy od Was, kochani.
Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim wagom za uwagę. Mam nadzieję, że nie przynudzałam zanadto, ale piękne mieliście te wizje senne, naprawdę. Gratuluję Wam. No życzę, żeby Wam się to jak najpiękniej spełniło, kochani. I do przodu wykorzystujcie swój po prostu wewnętrzny potencjał, swój ogień. Spotykamy się, mam nadzieję, w przyszłym miesiącu. Do zobaczenia i do usłyszenia, kochani.